Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej, w kolejnej wrzutce i kolejnym pakiecie pod maturę, pod maturę podstawową z matematyki. Dzisiaj zrobimy sobie tożsamości trygonometryczne, takie skończenie podstawowego fragmentu, fragmentu z trygonometrii. Na maturze dość często takie zadanie z tożsamości się, się pojawia. Przećwiczymy to razem jak zawsze. <clears throat> I chciałbym zacząć od małej tablicy wzorów. To są wszystkie wzory, które pozwolą Wam bez problemu rozwiązać tożsamość trygonometryczną. Tutaj aż pięć wzorów wynika z przekształconej jedynki trygonometrycznej. Są to te trzy pierwsze i dwa ostatnie. Proponuję zatrzymać na chwilę wideo, przepisać sobie te wzory najlepiej na jakąś oddzielną karteczkę, stworzyć taką własną, własną tablicę wzorów i zaraz pokażę Wam, jak te wzory będziemy stosować, jak będziemy rozwiązywać tożsamość trygonometryczną. W ogóle pod słowem tożsamość e, kryje się najczęściej równanie, w którym prawa i lewa strona równania są identyczne. Natomiast ten zapis się odrobinkę, odrobinkę różni i naszym zadaniem przy e, poleceniu rozwiąż tą tożsamość jest udowodnić, że prawa i lewa strona są, są, takie, e, są takie same. My zrealizujemy sobie następujący przykład. Będzie to na przykład cosinus alfa razy tangens alfa przez sinus alfa równa się jeden. Oczywiście gdzieś przy tożsamości trygonometrycznej będziecie mieli określone przedziały, do których należy, do których należy kąt. Zwyczajowo jest to przedział właściwie od zera do stu osiemdziesięciu bez kąta dziewięćdziesiąt, natomiast ten przedział jest o wiele, to znaczy jest właściwie nieistotny. I teraz filozofia rozwiązania tożsamości to udowodnienie, że po prawej i po lewej mamy, mamy to samo. I najlepszą kolejnością, kolejnością pracy jest na początku pozbycie się mianowników. Tutaj mamy jeden mianownik, więc wystarczyłoby całe równanie pomnożyć przez tego e, sinusa. W takim razie cosinus alfa razy tangens alfa to będzie jeden razy sinus, czyli sinus alfa. Pamiętajcie, że jeżeli przed ułamkiem stoi jakiś element, to my traktujemy, że ten element jest przyspawany do licznika, więc mnożąc razy sinusa, po prostu ten sinus przejdzie tylko, pomnoży tylko drugą stronę, po tej się skróci.
I teraz w sytuacji, gdy już nie mamy żadnej kreski, kreski ułamkowej, drugim krokiem jest zamiana tangensa bądź kotangensa z tego wzoru na odpowiednią funkcję trygonometryczną. To są te dwa wzory, które były, które były na tablicy. Sprawdzamy. Tangens to jest sinus alfa dzielony na cosinus alfa, a pozostała część naszej tożsamości jest, jest identyczna. I zawsze po pewnej, po pewnej zmianie po prostu bawimy się w uproszczenie zapisu. Tutaj zauważamy, że po jednej, że ten cosinus z tym cosinusem w mianowniku się skrócą, a więc zostaje nam sinus alfa równa się sinus alfa, czyli lewa strona równa się, równa się prawej i nasze zadanie z tożsamości jest, jest rozwiązane. Zaproponuję Wam jeszcze zrobienie, zrobienie jednego przykładu. Ten był dość prosty, taki wyjściowy, natomiast mniej więcej ten poziom to jest ten poziom maturalny i na, i na arkuszu z takim, z takim zadaniem raczej się spotkacie. Jeszcze jeden przykład, może wybiorę przykład jakiś odrobinkę bardziej, bardziej skomplikowany. Na przykład troszkę się przybliżę, bo mam tu listę zadań, która jest leciutko dla mnie, lekko dla mnie niewidoczna. Dobra, wybierzemy sobie przykład następujący. Musicie mi dać, musicie mi dać sekundę, żeby tutaj żadnego, żadnego błędu podczas przepisywania nie było. Ok. I nasza kolejna tożsamość będzie wyglądała, będzie wyglądała w ten sposób. I znowu zaczynamy od pozbywania się, od pozbywania się mianowników. Mianowniki mamy dwa, mamy cosinus alfa i sinus alfa. Dobrze robić to, robić to stopniowo, czyli ja na początku całe moje równanie, całą moją tożsamość pomnożę razy cosinus alfa, a więc będę miał cosinus alfa dodać cotangens alfa równa się jeden razy cosinus będzie to cosinus alfa, a tutaj dostanę ułamek cosinus alfa przez sinus, sinus alfa. Jak widzicie, został mi jeszcze jeden mianownik, więc teraz powtórzę tą operację, całe równanie mnożąc razy, razy sinusa, a więc dostaję Sinus alfa cosinus alfa dodać kotangens alfa sinus alfa równa się. Tutaj już przykład mi się odrobinę, odrobinę przeciąga, więc przejdę z tym znakiem równa się odrobinkę niżej. Mam kolejny sinus alfa razy cosinus alfa dodać. No i jeżeli ten element pomnożę przez sinusa, zostanie mi sam cosinus alfa. I po każdej, po każdej zmianie zwracajcie też uwagę, czy któryś fragment tożsamości nam się nie zredukuje. I jak tu widzimy i po prawej, i po lewej stronie znaku równa się mamy identyczny fragment sinus alfa, cosinus alfa, więc to możemy sobie wykreślić. Zostaje nam w takim razie kotangens alfa sinus alfa równa się cosinus alfa. No i jeżeli już nie mamy żadnych mianowników, to zamieniamy tangensa albo kotangensa zgodnie ze wzorem. Kotangens alfa jest to cosinus alfa przez sinus alfa razy sinus alfa równa się cosinus alfa. Znowu widzicie, że te elementy nam się skracają, a więc cosinus równa się cosinusowi, prawa strona równa się lewej, a właściwie lewa równa się prawej i tożsamość trygonometryczna jest, jest udowodniona i zadanie jest skończone. Czasami po prostu musimy dodatkowo dorzucić jakiś wzór wynikający z jedynki trygonometrycznej, natomiast na maturze podstawowej wszystkie tożsamości muszą się uprościć. Nie ma tak, że polecenie mówi rozwiąż tożsamość, a równanie tożsamością nie jest. Tutaj zawsze musimy dojść do tego, do tej sytuacji, że lewa strona równa się prawej. Jest jeszcze takie zadanie wynikające troszkę z tożsamości, które nakazuje nam obliczyć wartość pewnego zapisu trygonometrycznego w oparciu o jedną, o jedną informację. To też jeszcze dzisiaj sobie zrobimy. Takie zadania wyglądają następująco. Na początku jest określona wartość, wartość alfy, czyli wartość kąta, właściwie przedział, w jakim ten, ten kąt, ten kąt funkcjonuje. I ja sobie narzucę, że alfa będzie kątem rozwartym, czyli będzie od dziewięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopni. Pamiętajcie, że ten przedział narzuca nam znaki. Czyli jeżeli macie podany przedział, od razu zróbmy sobie Wypis wartości sinusa, kosinusa, tangensa i kotangensa ze względu na znaki. Jest to tak zwana druga ćwiartka, czyli tu wszystkie elementy są, wszystkie elementy są ujemne oprócz, oprócz sinusa. Druga rzecz w takim zadaniu jest to informacja. Ja sobie narzucę tu następującą, następującą informację, że cosinus kwadrat alfa równa się zero przecinek osiemdziesiąt jeden i to będzie moja dana, czyli innymi słowy informacja. Ostatnim, takim, ostatnim elementem tego zadania jest faktyczne, faktyczne pytanie. Zróbmy sobie, że ten przykład chce od nas, abyśmy obliczyli. I to będzie tak zwany problem. Musimy obliczyć, ile to jest dwa sinus alfa razy tangens alfa. To będzie nasz, nasz znak, nasz znak zapytania. Na samym początku skupiamy się na tej informacji, na tym, co mamy w treści, w treści zadania dane i staramy się z tej informacji wyciągnąć tak dużo, jak się, jak się da. Tutaj nie będzie to wyjątkowo skomplikowane. Jeżeli cosinus kwadrat alfa to jest zero przecinek osiemdziesiąt jeden, z prostego liczenia pierwiastka otrzymamy, że cosinus alfy musi być zero przecinek dziewięć. Natomiast po obliczeniu konkretnej wartości zobaczmy sobie na tą tabelkę znaków i widzimy, że cosinus musi być ujemny, więc tego minusa tutaj dokładamy. Tak jak liczyliśmy i robiliśmy te procedury związane z wyznaczaniem pozostałych wartości trygonometrycznych, mając cosinusa warto byłoby od razu policzyć, policzyć sinusa. Spójrzcie raz jeszcze na tą tabelkę, tabelkę wzorów i tam jest wzór, że sinus alfa jest to pierwiastek jeden odjąć cosinus kwadrat alfa. I tu możemy zastosować bardzo, bardzo szybki rachunek. Jeżeli cosinus alfa do kwadratu to jest zero przecinek osiemdziesiąt jeden, tu pod pierwiastkiem mielibyśmy jeden odjąć zero przecinek osiemdziesiąt jeden, więc sam sinus alfa to by był pierwiastek z jeden odjąć zero przecinek osiemdziesiąt jeden, czyli pierwiastek z zero przecinek dziewiętnaście. Możemy oczywiście zapisać to w postaci, w postaci ułamka, bo to byłby pierwiastek z dziewiętnastu setnych. Pierwiastek działa oddzielnie i na górę, i na dół ułamka. Na górze pozostałby pierwiastek z dziewiętnastu, na dole dziesięć, no bo pierwiastek ze stu to dziesięć. I znowu spojrzenie na tabelkę, na tabelkę znaków. Sinus będzie dodatni, a więc tu żadnej zmiany nie wprowadzamy.
I teraz tak, mając to rozwiązane, patrzymy na problem i na to, na co narzuca nam zadanie. Musimy policzyć dwa sinusy alfa i pomnożyć to razy tangens, e, tangens alfa. I podobnie jak przy tożsamości, jeżeli gdzieś pojawia się tangens albo kotangens, rozpisujemy to automatycznie ze wzoru. A więc nasz problem to jest tak naprawdę policzenie, ile to jest dwa sinus alfa razy sinus alfa przez cosinus alfa. I znowu to, co stoi przed ułamkiem, tak naprawdę jest przypisane do licznika, czyli dwa sinus kwadrat alfa musi się równać e, przez cosinus alfa i wynik tego jest naszym, naszym znakiem zapytania. No to spójrzcie. Sinus alfa to jest pierwiastek z mm, dziewiętnastu setnych, a więc sinus do kwadratu to jest po prostu dziewiętnaście setnych. dwa razy dziewiętnaście setnych to będzie trzydzieści osiem setnych. I to dzielimy przez kosinusa i kosinusa mamy, mamy tutaj, a dzielenie jest to mnożenie przez odwrotność, czyli podzielenie przez minus zero przecinek dziewięć to tak naprawdę będzie pomnożenie razy minus dziesięć dziewiątych. Finalnie upraszczamy nasz zapis. Możemy przeciągnąć znak równa się, a więc to, co mieliśmy policzyć, to będzie minus trzydzieści osiem. Tutaj się skrócimy częściowo. dziewięć dziewięćdziesiąt. Zdaję sobie sprawę, że ta trygonometria jest takim działem matematyki, który jest mocno przerażający. Natomiast to jest tak naprawdę zabawa w zmi-, w podmienianiu jednych zapisów na inne zapisy i robieniu dość prostych rachunków. E, pamiętajcie, że sinus, cosinus, tangens i cotangens to są tak naprawdę niewiadome. Jakby wam zapisać te zadania i te przykłady, nie wpisując tam tych tangensów i, e, kotangensów, tylko po prostu x i y, robilibyście to bez, bez żadnego problemu. E, natomiast mówię, przygotujcie sobie taką tablicę wzorów, tych wzorów wyjściowych, e, pracujcie nad przykładami, wiedząc, że tożsamości zawsze się muszą, e, muszą uprościć. E, przeliczcie sobie parę, parę przykładów, e, i uwierzcie mi, po pół godziny, po pół godziny ćwiczeń, e, dziewięćdziesiąt procent zadań powinno Wam bez problemu wychodzić. Żegnam się z Wami, do zobaczenia.